Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym Game Newsie. I dzisiaj taki szybki Game News, bo powiem Wam szczerze, że nagrywam filmy na najbliższe 2 dni i już ten film jest ostatnim filmem i gadam przez godzinę, ale naprawdę bardzo ciekawe tematy tutaj wleciały, jeżeli chodzi o gry i dzisiaj poruszę dwa. A mianowicie sukces Techlandu. Techland pochwalił się, że sprzedał Dying Light, całą serię w nakładzie 30 milionów sprzedanych egzemplarzy. I jest to bardzo, ale to bardzo dobry wynik. Chyba dla porównania ilość sprzedanych sztuk Wiedźmina. 65 milionów sprzedała się cała seria Wiedźmin, czyli 3 części Wiedźmina w 65 milionów, z czego sam Wiedźmin 3 w nakładzie 40 milionów sztuk, a tutaj dwie części sprzedały się w ilości 30 milionów egzemplarzy. Zupełnie też inną bajką jest tutaj Cyberpunk, bo Cyberpunk bodajże sprzedał się w 30 milionów sztuk jeszcze przed premierą. Nie, do 14 kwietnia sprzedał 18 milionów, to przepraszam, to nie aż 30 milionów. Do 14 kwietnia, no jest to wiadomość z początku 2022 roku, więc 18 milionów kopii Cyberpunka, gry dużo droższej od Dying Lighta, więc tutaj Dying Light tak naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik. Jeżeli chodzi o grę singleplayerową, sprzedanie 30 milionów sztuk. Dobra, to nie jest tylko dwójka, to jest też jedynka i dwójka, ale zakładam, że dwójka ma w tym większy udział. No chyba, że wiecie, jedynka przez więcej lat z nami była i jednak była na promocji, więc mogła tutaj większą ilość sztuk wnieść do puli. Tak czy inaczej, bardzo dobry wynik. Co za tym idzie, Techland ma kasę na projekt, jakby finansowanie dalszych projektów, co mnie bardzo cieszy, no bo zarówno jedynka, jak i dwójka to są gry bardzo przeze mnie lubiane, naprawdę dobrze zrobione, może nie idealne, nie są to jakieś arcydzieła gamingu, ale naprawdę bardzo, bardzo dobre gry. Na pewno są to te gry, które dla mnie to jest taki rating S, jeżeli chodzi o gry. Są gry na przykład Dying Light 2, czy też jedynka, to jest dla mnie ten sam poziom co Wiedźmin 3 na przykład, czyli topowe gierki. Tu już możemy później w ramach tych topowych gierek dyskutować o niuansach, natomiast na chwilę obecną no, są to dla mnie osobiście gry top. Wy możecie napisać, co Wy myślicie i jak to dla Was wygląda, jeżeli chodzi o ocenę Dying Lighta. A na samym końcu jeszcze taka ciekawa informacja, to jest krótkie newsy.
Robert Lewandowski zaprasza do zabawy z Sport Renovation. Gra od Roberta Lewandowskiego, w której będziemy odrestaurowywać, czy też naprawiać gry, jakby nie gry, tylko obiekty sportowe. I to jest fajny w sumie, fajny case, no bo mieliśmy już całą masę menadżerów, menadżerów drużyn, symulacji przeróżnego rodzaju, a w tym momencie możemy się zająć tym, żeby przywracać świetność obiektom sportowym. Będziemy menadżerami obiektów sportowych. Jak widzicie, siłownie, kluby walki, kluby bokserskie, hale do koszykówki, hale do siatkówki. Prawdopodobnie wraz z naszym rozwojem będziemy nawet zajmować się całymi stadionami. Patrzcie, ścianki do spinaczki będziemy mogli budować. Naprawdę w sumie bardzo, bardzo fajna koncepcja. Tutaj budujemy sobie halę do futbolu, a do takiego futbolu dla osób niepełnosprawnych. Cała gablota, trofeum, więc tak naprawdę rozwijamy nasz klub sportowy poprzez rozwój obiektu sportowego, w którym jakby nasz klub funkcjonuje i dzięki temu zdobywamy kolejne achievementy. Nie skupiamy się na samej drużynie, na jej treningu, na zawodnikach, tylko na obiektach. I powiem Wam szczerze, podoba mi się to, bo ja lubię takie elementy strategiczne w grach i naprawdę ciekawa sprawa. No, ciekawy jestem, w jak dużym stopniu Robert Lewandowski jest tutaj właścicielem projektu, a w jakim stopniu jest tylko twarzą reklamową. Natomiast na pewno zaangażował się w promocję gry, co zdecydowanie pewnie jej pomoże. No mi koncepcja bardzo się podoba. Bardzo i może to być ciekawa alternatywa, albo też ciekawy w ogóle punkt wśród tych wszystkich gier sportowych, które oferuje nam rynek. Dobra, ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Takie krótkie, 5-minutowe newsy dla Was. No i cóż, widzimy się w kolejnym filmie, który w piątek. Ten leci w środę, jakby w piątek macie następnego Game Newsa, a codziennie na kanale Technokrata Tech Newsy, unboxingi, recenzje, więc Was tam też zapraszam. Bardzo Wam za dzisiaj dziękuję. Widzimy się w piątek, a tymczasem miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Do zobaczenia. Cześć.